Mamy czterobiegową skrzynię biegów, niestety brak jest biegów wstecznego, więc za każdym razem trzeba po prostu usini przesadzić do bagażnika i jechać do tyłu. Mamy również masaż głowy, masaż stóp, masaż stóp z makaronem i sam makaron. Tutaj także bardzo przesadną kierownicę, skręcamy w prawo, w lewo. AS kiedy wjeżdżamy na autostradę, TP kiedy chcemy się teleportować. Tutaj przewijamy dwa biegi do przodu, dwa biegi do tyłu. Mamy tu tutaj również klakson. Tym zwiększamy, zmniejszamy prędkość. Coś, co mi się bardzo podoba w tym samochodzie, jest to bardzo duży termometr. On jest od 0 do 200, więc prawdopodobnie jest w Fahrenheitach. A my, na bardzo długie podróże, mamy tutaj maszynę losującą, możemy pograć ze swoimi znajomymi w loterię. Mamy także 0,20-40, podejrzewam, że to jest kontomierz, ale nie jestem do końca pewien. Mamy także rewolucyjny system oceniania ilu pasażerów mamy w aucie. Jeżeli mamy jednego, przesuwamy na jedynkę, jeżeli dwóch na dwójkę, wtedy się lepiej balansuje rozkład masy w samochodzie. Jeżeli chcemy zresetować, to tutaj mamy R jak reset.